Za mną stoi regał z książkami i wbrew pozorom nie jest to fototapeta regału, a przynajmniej tak będę wszystkim wmawiał. I jeżeli ktoś się przyjrzał, to teraz widzi, a teraz jeszcze bardziej, że kilku książek tam brakuje. Jest takie puste miejsce ze względu na to, że te książki są tutaj, po tej stronie, tutaj obok mnie, no bo dzisiaj będziemy sobie robić ranking najlepszych książek giełdowych.
Cuba, que viva Cuba. Cuba para siempre.
A skoro jest taki ranking, to i przydałaby się pewnie jakaś promka na książki. Proszę bardzo, jeżeli wejdziecie na stronę tradingshop kropka p l i wpiszecie kod G P W myślnik notowania, to zamówienie będzie dziesięć złotych taniej. Link do tej księgarni i kod w opisie filmu. No a jeżeli chodzi o książki, myślę, że jest tu naprawdę bardzo szeroki wybór. To są książki właśnie wyłącznie inwestycyjne, ale z różnych dziedzin. I jeżeli chodzi o akcje, i jeżeli chodzi ogólnie psychologię giełdy, kryptowaluty, nieruchomości, także na pewno każdy znajdzie coś dla siebie. A oprócz tego jeszcze przygotowaliśmy z Trading Shop dla Was konkurs. Zasady konkursu będą później. Można wygrać, no oczywiście, książkę za darmożkę. A teraz przejdźmy do rankingu. No i na miejscu piątym będą dwie pozycje ex aequo. No i pierwszą z tych pozycji na miejscu piątym jest Inteligentny Inwestor Grahama. Książka stara, no trzeba powiedzieć sobie jasno, że, że to nie jest książka <laughs> napisana w ostatnich latach, ale to jest książka naprawdę, w której dużo rzeczy jest uniwersalnych. Nie chcę powiedzieć, że wszystko, ale myślę, że bardzo dużo rzeczy się w tym momencie zdarza i też trzeba sobie jasno powiedzieć, że jeszcze kilka lat temu moglibyśmy powiedzieć, że ta książka jest dosyć nieaktualna, ale teraz się okazuje, że jednak jest, no bo chociażby opisuje tam oprócz akcji też obligacje, gdzie jeszcze do niedawna wiele osób uważało, że obligacje są tak słabo oprocentowane, że się w ogóle nie opłaca, a teraz się okazuje, że te obligacje, zwłaszcza indeksowane inflacją, mogą być naprawdę bardzo ciekawą pozycją, więc tutaj jeżeli chodzi o miejsce piąte, to jest to Inteligentny Inwestor Grahama. Oprócz tego na miejscu piątym ex aequo razem z tą książką jest też kolejna książka Zwykłe akcje, niezwykłe zyski Filipa Fishera. I to jest książka moim zdaniem taka bardzo specyficzna, też bardzo fajna, bo tutaj mówimy już głównie o akcjach. Fisher to był gość, który inwestował w akcje, z tym, że on miał takie dosyć specyficzne podejście do inwestowania w akcje. Otóż nie chodziło mu o to, żeby kupić jak najtaniej, żeby kupić bardzo, bardzo tanio, tylko on chciał zawsze kupić dobrą spółkę, a to, czy było to tanio, czy drogo, nie miało dla niego większego znaczenia. Nawet tutaj jest taka historia opisana, że kiedyś kupił akcję pewnej spółki, później je sprzedał z zyskiem, te akcje poszły jeszcze do góry i on później znowu je odkupił i znowu sprzedał z zyskiem. I ktoś może powiedzieć, zrobił głupio, bo jakby trzymał od początku, zarobiłby więcej. No tak, ale w pewnym momencie stwierdził, że to jest dobry czas, żeby zrealizować zyski, a później stwierdził, no kurczę, pomyliłem się, ta spółka jednak jest fajna i jeszcze raz w nią wszedł.
Mimo tego, że teoretycznie była bardzo droga. Więc tutaj warto zobaczyć, jakie on ma podejście do inwestycji. Też ma bardzo interesujące podejście do dywidendy, bo Fisher nie jest fanem dywidend, raczej jest ich przeciwnikiem. On woli, żeby ten zysk pozostał w spółce i w tej książce bardzo fajnie to opisuje. Także na miejscu piątym ex aequo z, z inteligentnym inwestorem, zwykłe akcje, niezwykłe zyski Fishera. Mieliśmy miejsce piąte, no to teraz pora na miejsce czwarte. No a na miejscu czwartym książka, którą przeczytałem całkiem niedawno i która naprawdę moim zdaniem jest bardzo ciekawą pozycją. Mówię tutaj o inwestowaniu w trudnych czasach, książka Douga Caseya. I jeżeli chodzi właśnie o tę książkę, nie z wszystkim się zgadzam, co tam jest napisane. Zwłaszcza, bo to jest taka książka, która jest podzielona na kilka jakby segmentów. Pierwszy segment mówi ogólnie o polityce, tak troszeczkę podważa to, czy rzeczywiście instytucja państwa jest nam potrzebna. Może nie mówi, że jednoznacznie jest niepotrzebna, ale w wielu sytuacjach jest zbędna. I myślę, że to jest aż takie za mocne pójście w tę stronę takiego życia praktycznie bez państwa. Także z tym się troszeczkę nie zgadzam, chociaż ogólne tezy są jak najbardziej prawdziwe. I w drugiej części mówi, jak, jak inwestować, w co powinniśmy inwestować, nie konkretnie jakieś akcje spółki, tylko ogólne zasady tej inwestycji, zasady też gromadzenia majątku i tego, żeby nie wydawać tych pieniędzy jakoś mocno, no bo na początku musimy zgromadzić majątek, musimy mieć jakieś zapasy i o tym też ta książka mówi, no i też warto później wtedy inwestować i o tych inwestycjach też książka mówi. Tutaj porównuje też czasy, no dosyć, dosyć dawne lata dwudzieste, jeżeli chodzi o dwudziesty wiek z obecnymi. Widać tutaj bardzo, bardzo dużo analogii. Gdybym miał jednym słowem opisać tę książkę, no to tym słowem byłaby dywersyfikacja. Tutaj w jeżeli chodzi właśnie o inwestowanie, autor dużo skupia się na dywersyfikacji. Zresztą on jest autorem też innych książek, które mocno mówią o dywersyfikacji, nie tylko jeżeli chodzi o giełdę, dlatego ta książka ląduje na, u mnie na miejscu czwartym. No i zbliżamy się do podium. Po miejscu czwartym jest miejsce trzecie. Tutaj nie ma absolutnie żadnych zaskoczeń. Jeżeli ktoś myślał, że będzie coś innego, no to tutaj niestety zawiodłem, zresztą jak zwykle. Na miejscu trzecim, czyli najniższe miejsce na podium, jest książka Daniela Kahnemana, książka Pułapki myślenia z podtytułem O myśleniu szybkim i wolnym. I to jest książka stricte już mówiąca o psychologii giełdy, o psychologii inwestowania, o psychologii inwestora. Temat moim zdaniem bardzo niedoceniany, no bo gdyby tak naprawdę psychologia nie wchodziła w ogóle w grę w inwestowaniu, to każdy mógłby napisać algorytm i inwestorzy nie byliby potrzebni. A jednak są, więc to inwestowanie opiera się na emocjach i każdy, kto inwestuje swoje pieniądze, gdzie wiemy, ile kosztowało nas zarobienie tych pieniędzy, wiemy, ile kosztowało właśnie nas to, żeby te pieniądze odłożyć, żeby nie wydać na jakąś bieżącą konsumpcję. Znamy jakby ciężar gatunkowy tych pieniędzy Naprawdę wtedy mocno wchodzą emocje w inwestowaniu i to jest książka, która o tym właśnie mówi. O tym mówi, jak nasz mózg z jednej strony jest naszym przyjacielem, ale z drugiej strony też naszym wrogiem, jak potrafi nas oszukiwać. Myślę, że naprawdę bardzo ważna pozycja, jeżeli chodzi o każdego inwestora. Jeżeli miałbym brać pod uwagę właśnie wszystkie książki, które skupiałem się tak stricte na psychologii od takiej no bardziej naukowej strony, no to to jest jedna na pewno z najlepszych pozycji, jakie kiedykolwiek czytałem i u mnie ląduje na miejscu trzecim w najlepszych książkach giełdowych. Pułapki umysłu Kahnemana. Wszystkim polecam. No a miejsce drugie ze srebrnym medalem. Dziś książka dosyć duża, którą ciężko zabrać do pociągu. Nazywa się Wspomnienie gracza, Wspomnienia gracza giełdowego i to jest książka no, dosyć duża, tak trzeba powiedzieć, że no, może nie jest to format A cztery, ale coś porównywalnego z A cztery, ale ona nie jest jakaś taka strasznie, strasznie wielka w środku opasła, bo jak sobie zobaczymy, to z boku zawsze są przypisy i nie, gdzieniegdzie nie ma tych przypisów, więc czyta się ją dosyć łatwo. To nie jest tak, że nie wiem, jedną stronę czyta się jakoś strasznie długo. To jest książka rzeczywiście duża, do pociągu raczej jej nie weźmiemy. I gdybym miał ją tak w skrócie opisać, to tutaj no, jest to, można powiedzieć, opis życia inwestycyjnego takiego jednego z najbardziej znanych spekulantów, możliwe, że najbardziej znanego spekulanta Livermore'a. I jeżeli chodzi właśnie o tego Livermore'a, no to to jest gość, który w swojej historii kilka razy zdobywał fortunę, kilka razy bankrutował. Ja absolutnie nie jestem fanem jego życiorysu. No, gościu sobie strzelił w łeb, więc ciężko, żebym szedł według jego zasad idealnie krok po kroku, no bo ja raczej nie chcę tak skończyć. W każdym razie ta książka bardzo fajnie mówi nam o tym, czego nie robić na giełdzie. Wiele razy właśnie w momentach takiego bankructwa, gdzie Livermore to tutaj jest to fajnie opisane, no to wiele razy właśnie jest napisane, co on zrobił źle i czego nie powinniśmy robić. Także to jest taka książka, która właśnie nam mówi o tym, czego tak naprawdę na giełdzie nie powinniśmy robić. I właśnie to nie jest książka typu rób tak i tak, inwestuj tak i tak. Nie do końca zgadzam się z wszystkimi zasadami Livermore'a, ale trzeba przyznać, że jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi właśnie o tego, no, o tego człowieka, gdzie tu jest napisane, on, jego nazwisko jest jako Livingstone w tej książce, też kilka zdań jest, myślę, że bardzo, bardzo istotnych i bardzo, bardzo mądrych. Jedno z tych takich zdań mówił o tym, że chyba cztery najważniejsze słowa w inwestowaniu. Tym razem będzie inaczej. Nie.
Nie będzie inaczej, będzie dokładnie tak samo. I wielu inwestorów patrzy, że coś się dzieje, coś się kiedyś działo, więc teoretycznie powinno być podobnie, ale mówi, nie, nie, tym razem będzie inaczej. No właśnie tym razem nie będzie inaczej i też właśnie tutaj wiele jest poświęconych temu tematowi, aczkolwiek gdybym miał właśnie streścić tę książkę, to jest, ona mówi nam o tym, czego na giełdzie nie robić, czego na giełdzie unikać. No i było miejsce drugie. No to po miejscu drugim chyba nikt się nie spodziewa niczego innego niż miejsca pierwszego. A na miejscu pierwszym najlepszych książek giełdowych, czyli najlepszą książką giełdowych, giełdową wszechczasów. Moim osobistym, prywatnym, subiektywnym, nic nieznaczącym zdaniem jest książka pod tytułem Jak straciłem na giełdzie milion dolarów i czego mnie to nauczyło. Oczywiście nie ja napisałem tę książkę, bo ja nigdy nie straciłem na giełdzie milion dolarów. Głównie dlatego, że miliona nie mam, aczkolwiek nie straciłem miliona dolarów, więc ja bardziej w ten sposób mówię. No i jeżeli chodzi o tę książkę. Książka, którą zdecydowanie można zabrać do pociągu, tramwaju, czegokolwiek. Ona ma sto siedemdziesiąt stron. Jest formatu chyba A pięć albo coś koło A pięć, czyli zwykłego zeszytu, więc czyta się naprawdę bardzo, bardzo szybko. No i to jest jedna z tych książek, do których się po prostu wraca co jakiś czas. Ja wiem, że wiele osób mówi o tym właśnie, że warto wracać do książek, ale tak naprawdę mało kto do książek wraca. To jest książka, do której właśnie ze względu też na jej objętość łatwo wrócić i naprawdę jest to pozycja, która daje do myślenia. I pamiętam, kiedy czytałem ją w momencie, kiedy powiedzmy byłem tam te, nie wiem, trzy lata na giełdzie, a później czytałem ją w momencie na przykład, kiedy byłem pięć sześć lat na giełdzie. I ja czytałem zupełnie dwie inne książki. Przyznam, że jeżeli ktoś na przykład w tym momencie zaczyna, to może trochę jej nie zrozumieć, może nie do końca zrozumieć przesłanie, jakie płynie z tej książki. To przesłanie myślę, że jest najprostsze w świecie, najoczywistsze w świecie, czyli nie pozwól rosnąć stratom. I każdy teoretycznie teraz powie, że no przecież to jest oczywiste, ale każdy, absolutnie każdy, kto inwestował na giełdzie, wie, że to aż tak oczywiste nie jest. I książka właśnie na tym się skupia. W moim odczuciu zdecydowanie najlepsza. No też historia pewnego tradera, pewnego spekulanta, który no dosyć dużo stracił, a można powiedzieć, że nawet bardzo du-, dużo stracił, jak sam tytuł mówi, jak straciłem na giełdzie milion dolarów, więc myślę, że warto uczyć się na błędach, ale lepiej na błędach innych niż naszych. Dlatego książka Jak straciłem na giełdzie milion dolarów u mnie ląduje na miejscu pierwszym. I o ile miałem problem trochę z, ze zrobieniem tego rankingu, która jest piąta, czwarta, trzecia, to co, co do numeru jeden absolutnie nie miałem żadnych wątpliwości. Zdecydowanie dla mnie najlepsza pozycja.
No i mówiłem wcześniej, że jest konkurs i rzeczywiście z Trading Shop robimy konkurs. Niektóre z tych książek jest, są właśnie na Trading Shop dostępne, nie wszystkie, ale niektóre, niektóre są. No i po pierwsze, co będzie można wygrać w konkursie? No oczywiście książkę. A jaką książkę? Jak straciłem na giełdzie milion dolarów, czyli mój absolutny numer jeden będzie można wygrać. I co trzeba zrobić, żeby wygrać tę książkę? Oczywiście, jeżeli ktoś wygra, no to dostanie tę książkę za darmo, a myślę, że jak wiadomo, gratis to uczciwa cena. Co trzeba zrobić, czyli jakie są warunki? Trzeba obejrzeć ten film, to by było oczywiste. Oprócz tego trzeba skomentować i w komentarzu musisz mi napisać, jaka jest twoja ulubiona książka. Oczywiście inwestycyjna, tutaj nie chcę wiedzieć, że moje ulubione to jest tam pięćdziesiąt twarzy Greya czy coś takiego. Nie wiem, czy z tego typu książek można jakąś mądrość inwestycyjną wysnuć. W każdym razie, jaka jest najlepsza książka inwestycyjna? Dlaczego to jest właśnie ta najlepsza książka inwestycyjna? I no, na końcu dodaj hashtag tradingshop, tradingshop, żebym wiedział, że to jest komentarz, który właśnie bierze udział w tym konkursie. I jeden z komentarzy, który w moim ocenie będzie taki najbardziej istotny, najwięcej będzie wnosił wartości, czyli jaka książka i dlaczego akurat ta książka, zostanie wybrany i zostanie autor tego komentarza nagrodzony książką Jak straciłem na giełdzie milion dolarów. Myślę, że naprawdę warto. Czas trwania konkursu tydzień od momentu publikacji tego filmu do godziny dwudziestej czwartej, także czas start. Ja za dzisiaj bardzo dziękuję. No i oczywiście napisz w komentarzu, jaka jest Twoja ulubiona książka. Po pierwsze ze względu, że sam jestem ciekawy, jaki byłby Twój ranking, a po drugie ze względu na to, że też możesz brać udział dzięki temu w konkursie. A ja za dzisiaj dziękuję, życzę standardowo samych zysków, no i cześć.